Miło was widzieć.
Gustaw! Cieszę się, że dotarłeś.
Nie mam pojęcia, czemu dostałem zaproszenie, ale nie wiem, to urodziny.
Jakbym mógł przegapić taką okazję? Poznaj moją żonę, Helgę.
Ta ryba wygląda bardzo smacznie. Przynieście mi taką samą.
Ej, to są urodziny króla czy jego syna?
Nasz lud zawdzięcza twojemu ojcu niepodległość. Dobre relacje między nami będą trwać wiecznie.
Też na to liczę, Gustawie.
Ha! Liczysz? Ja to wiem, przyjacielu.
Witaj, Wacławie.
Królewno?
Zdaje się, że przyszli już wszyscy. Siadajmy do uczty. Dziękuję, że tak licznie przybyliście świętować moje urodziny. Niektórzy naprawdę z daleka.
Za Farela!
Ktoś zatruł wino!
Zdrada! Przybyliście tutaj, by świętować urodziny króla. Lecz niestety dzisiaj żegnamy nie tylko jego, ale też jego syna. Niech te dwa znicze symbolizują naszą pamięć o nich, aby mogli dołączyć do swoich przodków w zaświatach. Wzywałaś nas pani?
Zgadza się. Chciałam was poinformować, że razem z moim doradcą postanowiliśmy wypowiedzieć wojnę rycerzom magii.
Świetny pomysł.
Co?
Masz obiekcje, Wacławie?
Owszem, czy nie lepiej będzie oszczędzać wojska na wypadek ataku ludzi południa? Synu, jesteś początkującym czarodziejem. Powinno ci zależeć na utrzymaniu prestiżu naszej rangi. Przecież rycerze magii nic nam nie robią. Zagrażają naszej pozycji. Wcale nie.
Dość! Wacławie, nie będę tolerować takiego bezczelnego podważania moich decyzji. Nie jesteś już mile widziany w moim królestwie. Skazuję cię na wygnanie.
Zaraz, tak bez procesu?
Nie będzie koniecznie.
Tato! Tak będzie lepiej. Może to sprawi, że wydoroślejesz.